Bartoszycka Gala Sportu. Już 21 lutego. Podczas gali poznamy wyniki trwającego plebiscytu na 10 najpopularniejszych sportowców miasta Bartoszyce. Głosowanie w plebiscycie trwa do 16 lutego na oficjalnej stronie internetowej. A oto kandydaci. Mateusz Banaszek z Bartoszyckiego Klubu Sportowego RAND. Mateusz Czaplicki z UKS Legia Bart Bartoszyce. Stanisław Jakacki z MDK UKS 1 Bartoszyce. Alan Kania z MDK Pasja Bartoszyce. Dawid Kaplewski, reprezentujący MBKS Wiktoria Bartoszyce. Tymon Karpiński z UKS Legia Bart Bartoszyce. Wiktor Kazimierczuk z Bartoszyckiej Szkoły Taekwondo. Jan Klimaszewski z MDK UKS Przyjaźń Bartoszyce. Amelia Knap z UKS Olimp Bartoszyce. Mikołaj Kuma z MDK UKS 1 Bartoszyce. Dariusz Kuśnierz z Bartoszyckiego Klubu Morsów Polar. Lena Lipska z MDK UKS 1 Bartoszyce. Jan Melnyczok z Bartoszyckiej Grupy Biegowej Endorfiny. Bartosz Michal z UKS Legia Bart Bartoszyce. Amelia Mocarska z UKS Olimp Bartoszyce. Igor Możejko, reprezentujący Bartoszyckie Stowarzyszenie Miłośników Szczypiorniaka. Szymon Możejko z MDK Pasja Bartoszyce. Wiktor Mrówka z Bartoszyckiego Klubu Kyokushin Karate. Dominik Ogulewicz z MDK UKS 1 Bartoszyce. Michalina Pawlak z MDK Pasja Bartoszyce. Bartosz Piotrowski z MDK UKS Przyjaźń Bartoszyce. Kuba Pudełek reprezentujący MBKS Wiktoria Bartoszyce. Urszula Sipko z MDK UKS Przyjaźń Bartoszyce. Piotr Sobierajski z Bartoszyckiego Klubu Sportowego RAND. Oskar Sowiński, reprezentujący Bartoszyckie Stowarzyszenie Miłośników Szczypiorniaka. Amelia Spała z UKS Olimp Bartoszyce. Dawid Szutowicz ze Stowarzyszenia Klubu Motocyklowego Wiraż. Kacper Śmieciński z Bartoszyckiej Szkoły Taekwondo. Natan Terebieniec z MBKS Wiktoria Bartoszyce. Oliwia Tumowska z MDK UKS 1 Bartoszyce. Amelia Wojciechowicz, reprezentująca Bartoszycki Klub Kyokushin Karate. Filip Wojtkiewicz, reprezentujący Bartoszyckie Stowarzyszenie Miłośników Szczypiorniaka. Przypominamy, głosowanie trwa do 16 lutego.
Bartoszycka Gala Sportu już 21 lutego.